Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na salon dwa kółka kropka p l, na naszą stronę i quady polska kropka p l. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj i sprzedaż ratalną robimy przez telefon. Dzisiaj czas na jazdę. Będzie to jazda crossem M Z K dwieście pięćdziesiąt firmy Mikilon. Crossa tego sprzedajemy od zeszłego roku. Jest to tak jakby następca cross wzorowany na X B trzydzieści siedem z firmy X-Motos. Charakteryzuje go właśnie ta rama. Ale ogólnie cross też bardzo pozytywnie przyjął się na rynku i ma wiele, wiele, wiele pozytywnych opinii. Zapraszam na przejażdżkę crossem Mikilon M Z K dwieście pięćdziesiąt.
Witam serdecznie. Zapraszam na krótką przejażdżkę M Z K dwieście pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak się sprawuje na takim krótkim filmiku. Zapraszam do oglądania. Wiadomo, pojazd na oponach offroadowych zupełnie inaczej się zachowuje na asfalcie czy drodze jakiejś utwardzonej. Tutaj wjechałem na drogę nieutwardzoną. Biegi zmieniają się płynnie. Do hamowania też nie ma się czego tutaj czepiać. Hamulce są skuteczne. E, mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu i dla mnie już ten motocykl jest dość wysoki.
Ale jak najbardziej osoba nieco wyższa będzie miała z niego naprawdę dużą frajdę. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że mm, pojazd ten naprawdę, jeżeli chodzi o wielkość, będzie zdecydowanie dla osób dużo wyższych niż nawet ja. No, osoby przy metr siedemdziesiąt raczej będą miały dość spory kłopot z komfortem jazdy ogólnie, tylko tyle tak naprawdę. Ale sam motocykl bardzo ładnie się tutaj nam zbiera. Oczywiście zachowując kulturę jazdy, to nie będziemy kurzyć, ale można spokojnie powiedzieć, że gdybyśmy tutaj odkręcili maleńkę gazu, to ten trzeci bieg jeszcze byłby biegiem, gdzie tylne koło na pewno nie pracowałoby z przyczepnością, tylko kręciłoby się nam w miejscu, robiąc niepotrzebny tuman kurzu. Dlatego jako offroad jak najbardziej tutaj zdecydowanie można spokojnie powiedzieć, że w terenie będzie się sprawował bardzo dobrze. Ok. Podsumowując, pojazd naprawdę dobrze się zachowuje, świetnie się jeździ po drodze nieutwardzonej. Wiadomo, troszeczkę inaczej jest na asfalcie. Tak jak powiedziałem, jest to na pewno pojazd dla osób dużo wyższych ode mnie, ja mam metr osiemdziesiąt pięć, także jeszcze mam zapas, ale już niewielki. Na pewno dynamika jest bardzo fajna, te dwadzieścia parę koni robi robotę. No i w zasadzie nie ma się do czego czepiać. No tutaj kwestia tego, żeby tylko i wyłącznie trenować i w zasadzie tak naprawdę uczyć się, uczyć się, jeszcze raz uczyć. Pojazd jest naprawdę fajny, polecam go wszystkim. Mam nadzieję, że ten krótki film dał jakiś obraz sytuacji. Także zapraszam na kolejne i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.